Cześć, nazywam się Krzysztof Woźnica, jestem opiekunem produktów rozwiązań napowietrznych, jak i doziemnych w firmie FIBRAIN i w dzisiejszym odcinku opowiem nieco więcej na temat systemu AirTrack, który bazuje na kablach światłowodowych napowietrznych, które montujemy na podbudowie słupowej. Opowiem nieco więcej o parametrach, na jakie należy zwrócić uwagę w trakcie montażu oraz co znajduje się w naszej ofercie. Zapraszam do oglądania. W skład systemu AirTrack wchodzą kable światłowodowe napowietrzne serii Aero, które dzięki swojej budowie odpornej na warunki atmosferyczne oraz dużą wytrzymałością na rozciąganie idealnie nadają się na podbudowę słupową. Kolejnym elementem wchodzącym w skład systemu AirTrack są mufy światłowodowe oraz stelaże zapasu kabla. Przed nami znajduje się mufa F O B P S osiem, która umożliwia wprowadzanie kabli magistralnych oraz abonenckich z możliwością prekonektoryzacji oraz ułatwiają ergonomiczne ustawienie pól adapterowych na ochronę połączeń spawanych na tackach spawów, możliwością montażu splitterów światłowodowych. Kolejnymi składowymi systemu są uchwyty odciągowe oraz przelotowe dla kabli magistralnych, jak i abonenckich. Służą one do napinania kabla pomiędzy przęsłami. Przede mną znajdują się odciągi klinowe, wykonane z tworzywa sztucznego odpornego na promieniowanie U V. Posiadają również linki wykonane z stali nierdzewnej do montażu na haku oraz klin, który klinuje kabel wewnątrz uchwytu. Ostatnie dwa odciągi, których obudowa wykonana jest ze stopu aluminium, posiadają bardzo wysoką wytrzymałość na zrywanie rzędu siedem i pół tysiąca newtonów oraz pozwalają na podwieszanie kabli na znaczne odległości, nawet do stu pięćdziesięciu metrów. Przy uchwytach odciągowych należy również wspomnieć o hakach do montażu odciągów, które znajdują się tutaj. Są one wykonane ze stopu aluminium oraz montowane są do słupa za pomocą tej oto taśmy stalowej. W przypadku kabli światłowodowych napowietrznych szczególną uwagę musimy zwrócić na kompatybilność pomiędzy kablem a odciągami. Pomimo niewidocznych uszkodzeń powłoki zewnętrznej kabla mogą występować naprężenia powodujące uszkodzenie włókno światłowodowe. Dlatego przy prawidłowym doborze należy uwzględnić takie parametry jak średnica kabla, wytrzymałość na rozciąganie kabla oraz wytrzymałość mechaniczną uchwytów odciągowych oraz jego akcesoriów, odległość pomiędzy przęsłami oraz warunki klimatyczne, jakie występują w rejonie instalacji. Kable napowietrzne FIBRAIN Aero zostały poddane analizie porównawczej N E S K, która określa normy prawidłowego oraz bezpiecznego instalowania kabli. Firma FIBRAIN oferuje szeroki zakres kabli światłowodowych napowietrznych oraz akcesoriów do instalacji na podbudowie słupowej. Po więcej informacji zapraszam na naszą stronę internetową oraz zachęcam do kontaktu z działem handlowym. Na dzisiaj to już wszystko. Dzięki, cześć!